Pascal znowu. Ja? Pascal ma drugiego, niesamowite. Znowu minęło pięć minut. Ta sama sytuacja jak ostatnio. pięć minut wędka w wodzie. I Pascal ma znowu karpia. Ale jaja. Ale teraz ja chyba będę podbierającym, bo Sierendiego nie ma. Tak więc chyba mi to przysłuży. Pascal ma chyba lina. O, linek. Lin, ja, zelt.